W przedostatnim meczu rundy jesiennej czwartej ligi ARTBUD zawodnicy Victorii mierzyli się u siebie z LKS-em Gołuchów. Gospodarze już od ponad 2 miesięcy czekają na przełamanie. Nie zaznali go również w spotkaniu rozgrywanym w sobotę 20 listopada. Choć początek meczu zwiastował, że może być to dobry dzień dla ostrzeszowian, którzy starali się tworzyć zagrożenie pod bramką LKS-u, to jednak podopieczni Macieja Dolaty wyszli na prowadzenie. Stało się to już w 16 minucie po znakomitym długim podaniu, które świetnie opanował Jakub Szymkowiak i przerzucił piłkę nad próbującym interweniować Grądowym. W dalszych fragmentach Victoria próbowała wyrównać wynik i często gościła pod bramką Gołuchowian. Najlepszą okazję w tym czasie miał Kornel Skorzybut, który w sytuacji sam na sam z bramkarzem posłał piłkę obok słupka. W 27 minucie gospodarze w końcu dopięli swego. Dośrodkowanie Remigiusza Pastuchy na bramkę zamienił Marek Szymanowski i było 1-1. Ten gol podrażnił gości, którzy chwilę później mogli wyjść na prowadzenie, ale stuprocentowej sytuacji nie wykorzystał Jakub Szymkowiak. W odpowiedzi Skrobacz również zagroził bramce przeciwnika i również nie przyniosło to zmiany wyniku. Mecz był bardzo otwarty, a kolejne trafienia były tylko kwestią czasu. Do przerwy przy kąpielowej mieliśmy remis. W drugą połowę lepiej weszli ostrzeszowianie, jednak strzał z rzutu wolnego Michała Mazurka obronił bramkarz. Za chwilę Skorzybut nie wykorzystał dobrej okazji strzeleckiej. W tym fragmencie meczu Victoria dominowała. Gdy nic z tego nie zapowiadało, wydarzył się dramat. W 58 minucie po faulu Skorzybuta arbiter podyktował rzut karny, a na bramkę zamienił go Marcin Wandzel. Gospodarze znów chcieli szybko odpowiedzieć i mieli ku temu znakomitą okazję, jednak obrońcy LKS-u zażegnali niebezpieczeństwo. Victoria atakowała, ale ostatecznie nie potrafiła zdobyć gola. Jakby tego było mało, w 82 minucie Łukasz Wiącek faulował w polu karnym Szymkowiaka, a sędzia po raz drugi wskazał na wapno. Wynik spotkania na 3-1 ustalił Wandzel.
Nadzieję zawsze, ale trudno teraz coś powiedzieć tak na gorąco, bo szczerze mówiąc ta runda fatalna w naszym wykonaniu. Mamy 11 punktów na tyle meczy rozegranych, więc to jest naprawdę nie za ciekawy wynik. No, problemów jest dużo, nie chciałbym tu na forum mówić, jakie mamy problemy wewnętrzne, ale po prostu coś jest nie tak i gra jest też słaba.
Co można powiedzieć? Nie, bardzo się cieszymy z tych trzech punktów, bo to jest jakby najważniejszy cel, do którego dzisiaj dążyliśmy i udało się go zrealizować. Oczywiście nie było to łatwe spotkanie, zresztą takiego się spodziewaliśmy. We wywiadzie, który udzielił Robert po ostatnim meczu w Kościanie, wyraźnie dał do zrozumienia nam, drużynie z Gołuchowa, jaki nas czeka mecz. Tam wyraźnie powiedział, że są już w takim momencie, że nie pozostaje nic innego, jak w następnym meczu walczyć o 3 punkty i takiego dzisiaj meczu się spodziewaliśmy i taki mecz był. Naprawdę dzisiaj drużyna z Ostrzeszowa To, co miała najlepsze, zostawiła na boisku.
Mimo dwóch ewidentnych karnych, zawodnicy i kibice Victorii nie byli zadowoleni z pracy sędziów, co w Ostrzeszowie, jak wiadomo, zdarza się często. W tym spotkaniu dwoma żółtymi kartkami, a w konsekwencji czerwoną, ukarany został pełniący tymczasowo rolę pierwszego trenera Sławomir Grądowy.
Same karne nie były tutaj nie podlegają wątpliwości, bo były. Natomiast czy po drodze były jakieś sytuacje, które sędzia mógł zagwizdać na korzyść drużyny z Ostrzeszowa, to nie mnie to oceniać. Ja się cieszę z tych punktów. Jestem całym sercem za drużyną z Ostrzeszowa, bo jesteśmy ze sobą w tej lidze czwartej od początku, jak nastąpiły te różne reorganizacje. I szkoda by było, żeby zabrakło tej drużyny w rozgrywkach czwartej ligi. No mają problemy, z którymi się muszą zmierzyć sami. Jeszcze w takiej niekomfortowej sytuacji moja drużyna nie była, chociaż mieliśmy już też kiedyś taki szereg 5-6 pojedynków niewygranych. No ale tutaj rzeczywiście pozostał jeden mecz do rozegrania. Muszą ten mecz postarać się gdzieś tam wygrać, a najlepiej w pełnej puli czy punktowej, albo chociażby zremisować. No i myśleć na temat jakichś wzmocnień pewnie, bo to bez tego się nie obejdzie. No, widać, że chłopacy mają serce, grają dla kibiców, grają dla tego miasta, no ale to jest za mało. Tutaj widać, że brakuje troszeczkę zmienników, brakuje trochę nowej krwi. No te problemy się pojawiły już tam od dłuższego czasu, gdzie kilku czołowych piłkarzy odeszło, zmiany na ławce trenerskiej też na pewno nie służyły. No ale trzymam kciuki i mam nadzieję, że zespół na wiosnę pokaże charakter i będziemy razem świętowali to pozostanie w czwartej lidze.
W tym roku Victoria rozegra jeszcze jedno wyjazdowe spotkanie. Przeciwnikiem zespołu z Ostrzeszowa będą rezerwy KKS-u Kalisz. Mecz odbędzie się w ostatnią niedzielę listopada. Nie ulega wątpliwości, że nastroje w ostrzeszowskim zespole nie mogą być dobre, bowiem drużyna zimę spędzi w strefie spadkowej, tracąc do bezpiecznej pozycji na dzień dzisiejszy 10 punktów.